Proponuję. Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj gramy na moim głównym koncie, dlatego że zobaczcie, mam Silvera 1 i tak nie może być. Na Ninja 24 mam Goldy 2, a tu mam Silvera 1. A ma tego fajnego skina. Ile ja mam pingu? Aż tyle to ja nie mam pingu. No ja nie zauważył. <coughs> Dobra. Tak nie może być, że przegrywamy, co nie?
We must defeat them.
Myślałam, że mój awczy. Dobra. Nie wiem, jak się to miejsce nazywa, ale coś sobie pójdzie. Dlaczego mi gra tylko Glockiem niczego nie kupi? Przecież on zginie. I am dead. A gdzie ja mam mikrofon? Aha. Niczemu nie mogę wstawić. Dobra, już nieważne. Grajmy. <coughs> Właśnie, dobra. Plan. Zero komentarzy. A i on miał tyle pieniędzy? A dzięki za pakę.
We will make them regret this day.
To mam dzisiaj grypę, słuchajcie.
I'm throwing a flashbang.
Dobra. Nareszcie kogoś zabiję.
Jest! Uff. Było już trochę ciężko. Nie chcę maka. Weź sobie kałacha.
Now is the time.
Dobra, lećmy. Po zwycięstwo. Co nie? Trochę na początku przegrywaliśmy, ale teraz już dobrze. To nikogo nie było. Dobra. To nie skauta. Oj, no. Gdzie on jest? To sobie trochę podłożę, bo nie słyszę nic. Nie idzie na razie bronić. Nie! A to było do ugrania. I on to teraz zdefuje. Aj.
Bomb has been defused.
Szkoda.
Counter-terrorists win.
No szkoda. Wezmę. Dobra, la la la. Ciekeruski. Dobra, dał sobie z kimś radę. W ogóle nie mogę z moim gadać, nie wiem czemu. Że to i tak fajnie schowam. Chyba mnie nie zauważy. Jak mówicie. Dobra, paka jest tutaj zaplantowana. Dobra. Dał sobie radę na fleszyku. No nareszcie od 5 lat ktoś dobry. Najlepszy to on nie jest. On ma 4 fragi, jest trochę ode mnie lepszy.
Wolem były do prosto. A ten to co, bez żadnego smoła sobie latał? Jak mam teraz pakę zaplantować? Nie, dlaczego on spuszował mnie? To nie fair. To jest strasznie nie fair. Dobra.
I'm planting the bomb.
Nie, paka jest tam zaplantowana. Nie wiem, jak ta pozycja się nazywa, ale dobrze się schował, więc mu napisałem nice. Ciekawe, czemu on nie broi. On ją. Dobra. Ile mam teraz hejsiwa? Ostatnia runda. A wiecie co ja kupiłem ostatnio? O,
We must move.
Jezu, co to się za lagi okropne pojawiły. Aha. Nie, mam lagi. Napisał mi, że balkon. A gdzie być ten balkon? Chodzę. Jest! Dam radę.
7 fragów, no wyczyn to nie jest, ale chociaż lepiej od mojego. I pierwszą połówkę zremisowaliśmy. Dobra. Lecimy. Nie umiem na to skakiwać. La la la. Aha, ja sobie ja chciałem. No. Myślałem, że on mi znowu da heada. Dwóch beret. Ale szybko sobie je podniosę. Nawet dobry stan chyba, lekkie zużycie kiedyś też miałem. Dobra. No. I ugraliśmy. No i w ogóle już przestałem fragować. Dobra, mamy famaścika. Szkoda, że mnie nie było stać na MK. Ale już trudno. Gdzie ktoś tutaj? Nie. O Jezus. Co nie ma? O, fajny skill. Ech. Dobra. Weźmy sobie granaty.
Move it, move it.
Famas czasami jest dobra, a po stronie anty nam o wiele lepiej idzie. Nie wiem, czy to zauważyliście.
Decoy.
Nie, dobra, nie będę przez cały dzień kampił. Potem byłem w zasadzie. Szkoda, że nie mam najda.
Uff. Mam ciągle Famasa. Po co zmieniać broń? Tylko wywalę jednego flasha. Dobra. Nie, no to wygrany mecz. Ale ja teraz w ogóle o nie, zobaczyłem już. To jest Steama. Dobra, lecę stąd. A, mój sobie dał radę. Dobra, ostatnia runda. I może będzie awansik. Na Silvera 2. Mam 70 zwycięstw. Jak też kiedyś nagrywam moje pierwsze filmiki, to chyba miałem Silvera 1, Silvera 2. Nie wiem. Jeszcze w tamtym roku nagrywałem.
Incendiary. Fire in the hole.
Może znowu ktoś się spina i będziemy mieli. Niechcący samego zabił siebie.
Good job, everyone.
XD. I też GG. Oby był awans. Liczymy wszyscy. No niestety nie ma. Bycie złoty skrzynek to jest po prostu szok. Ale dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia. Siema!